Zdarzenie miało miejsce po godzinie 14 na ulicy Korkowej, na wysokości cmentarza, w dzielnicy Wawer. Jadący motocyklem 38-letni mężczyzna wjechał w przechodzące przez jezdnię w miejscu niedozwolonym starsze małżeństwo. W wyniku tego zdarzenia poszkodowany pieszy, 68-letni mężczyzna, pomimo długotrwałej reanimacji, zmarł. Reanimowany również był motocyklista, w ciężkim stanie zabrany do szpitala przez Zespół Ratownictwa Medycznego. Poszkodowana została także piesza, 63-letnia kobieta, z urazem nogi zabrana do szpitala. Na miejscu swoje działania prowadzili strażacy, Nadzór Ruchu, ZRM, policja pod nadzorem prokuratora. Ulica Korkowa na odcinku Kościuszkowców. Płatnerska była zablokowana. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.